Ile kosztuje oraz ile trwa przyłączenie mikroinstalacji fotowoltaicznej do sieci? Mikroinstalacje fotowoltaiczne przyłączamy do sieci na podstawie zgłoszenia, to znaczy najpierw wykonujemy instalację, a później zgłaszamy ten fakt do operatora sieci. Nie są wymagane żadne pozwolenia, ponieważ taka możliwość jest zagwarantowana w ustawie. Należy jedynie pamiętać, że dla instalacji fotowoltaicznej o mocy przekraczającej 6,5 kW wymagane jest uzgodnienie projektu technicznego z rzeczoznawcą do spraw przeciwpożarowych oraz zawiadomienie Państwowej Straży Pożarnej o uruchomieniu takiej instalacji. Zgłoszenia wykonujemy w formie elektronicznej za pomocą portalu przygotowanego przez operatora sieci działającego na naszym terenie. Integralną częścią wniosku jest oświadczenie instalatora posiadającego kwalifikacje, w którym zobowiązuje się on do dokonania odpowiednich nastaw falownika oraz przyjmuje odpowiedzialność za prawidłowe wykonanie instalacji. Prosument nie ponosi żadnych kosztów związanych ze zgłoszeniem oraz przyłączeniem instalacji fotowoltaicznej. W ciągu 30 dni od poprawnego złożenia wniosku operator wymieni licznik na dwukierunkowy. Jest to licznik, który zlicza energię pobraną z sieci oraz oddaną do sieci. Jeżeli posiadamy już nowoczesny licznik w naszym przyłączu, to technik po przyjeździe tylko odpowiednio go zaprogramuje. Właściciel przyłączonej do sieci mikroinstalacji ma obowiązek poinformowania operatora o zawieszeniu lub zaprzestaniu produkcji energii oraz o przeprowadzonych modernizacjach.